dwudziestego siódmego lutego o godzinie czternastej w miejscowości Stefanów na drodze W siedemset szesnaście doszło do zdarzenia drogowego. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, kierująca samochodem Renault Master czterdziestodziewięcioletnia mieszkanka powiatu tomaszowskiego na skrzyżowaniu podczas manewru skrętu w lewo nie ustąpiła pierwszeństwa jadącej naprzeciwka Skodzie Felicji, której kierował, którą kierował dwudziestoletni mieszkaniec powiatu Łódź Wschód. W wyniku tego zdarzenia pasażer Skody Felicji trafił do szpitala. Kierujący pojazdami byli trzeźwi. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. pierwszego marca o godzinie siedemnastej piętnaście dyżurny policji otrzymał informację z Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, iż do szpitala został przywieziony trzydziestotrzyletni mieszkaniec Tomaszowa, którego obrażenia ciała wskazują na to, że został pobity. Pomimo iż pokrzywdzony wskazywał różne wersje dotyczące swojego pobicia, to policjanci ustalili szczegóły związane z tym zdarzeniem. Pokrzywdzony około godziny piętnastej pojechał do znanej mu osiemdziesięciojednoletniej kobiety pożyczyć pieniądze, dwieście złotych. U kobiety w mieszkaniu znajdował się jej trzydziestotrzyletni wnuczek, który tak zdenerwował się wizytą młodego człowieka, że wyprowadził go z mieszkania na podwórko i pobił. Pokrzywdzonemu udało się uciec od oprawcy. Z obrażeniami ciała trafił do szpitala. O godzinie osiemnastej kryminalni dokonali zatrzymania podejrzewanego w miejscu jego zatrzymania. Był pijany, miał ponad dwa promile. Mężczyzna był w przeszłości notowany. Dzień wcześniej wyszedł na przepustkę z zakładu karnego. Za uszkodzenie ciała grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. drugiego marca o godzinie drugiej piętnaście policjanci ogniwa wywiadowczego na ulicy Ogrodowej zatrzymali do kontroli Forda Mondeo, którego kierowca w wieku dwudziestu dwóch lat oraz dwudziestoletni pasażer zachowywali się bardzo dziwnie. Zostali przebadani na zawartość alkoholu. Kierujący miał ponad dwa promile, natomiast pasażerowi alkotest wykazał zero przecinek sześć. Mężczyźni nie posiadali przy sobie żadnych dokumentów. Nie potrafili wytłumaczyć, do kogo należy auto, którym podróżowali. Młodzi ludzie zostali osadzeni w policyjnym areszcie. Policjanci ustalili właściciela Forda, który oświadczył, że pozostawił przy swojej posesji niezamknięte auto z kluczykami, nie zauważył nawet braku pojazdu. Podejrzani po wytrzeźwieniu potwierdzili, iż wracając do domu sprawdzali dla żartów, czy zaparkowane samochody mają zamknięte drzwi. Kiedy natrafili na auto z otwartymi drzwiami i kluczykami w środku, wsiedli i odjechali. Po przejechaniu kilkunastu metrów zostali zatrzymani przez patrol policji. Obaj podejrzani usłyszeli zarzuty krótkotrwałego użycia pojazdu, za co grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Natomiast kierowca odpowie również za kierowanie pojazdem pod wpływem alkoholu, gdzie oprócz utraty uprawnień do kierowania pojazdami grozi mu kara do dwóch lat pozbawienia wolności. trzeciego marca o godzinie czwartej trzydzieści na ulicy Garbarskiej policjanci zauważyli wbitego w przydrożne drzewo Seata Ibizę. W aucie ani w okolicy nie było nikogo. Policjanci rozpoczęli poszukiwania kierującego. Kilka minut po godzinie szóstej do domu właściciela Seata weszli kryminalni.
Zastali tam nietrzeźwego trzydziestoczteroletniego właściciela pojazdu. Mężczyzna miał w organizmie jeden i osiem promila oraz jego dwudziestojednoletniego kolegę, który miał w organizmie zero przecinek sześć. Jak się okazało, trzydziestoczterolatek pojazd kupił drugiego marca. Obaj podejrzewani zostali osadzeni w policyjnym areszcie, gdzie po wytrzeźwieniu zostaną przesłuchani. Policjanci ustalają, który z nich był kierowcą Seata. trzeciego marca o godzinie drugiej dwadzieścia pięć w wielorodzinnym budynku przy ulicy Głównej miał miejsce pożar. Spaleniu uległo drewniane schody, a okopceniu ściany i sufit oraz stopiła się instalacja wodno-kanalizacyjna. Ewakuowanych zostało szesnaście osób. W czasie trwania akcji gaśniczej o godzinie trzeciej trzydzieści pojawił się mieszkaniec kolejnej kamienicy mieszczącej się kilkanaście metrów dalej, który poinformował o jej pożarze. Pożar zaistniał na poddaszu wielorodzinnego budynku. Ewakuowano osiem osób. Przyczyna obu pożarów to podpalenie, które zagrażało życiu i zdrowiu wielu osób. W trakcie akcji gaśniczej zaangażowanych było dziesięciu policjantów, dwudziestu dwóch strażaków z Państwowej Straży Pożarnej i dwunastu ochotników z O S P Ludwikowa i Białobrzeg. Na miejscu obecni byli również przedstawiciele sztabu kryzysowego oraz T T B S u. Kryminalni rozpoczęli poszukiwania sprawcy. Tego samego dnia w godzinach popołudniowych zastali w miejscu zamieszkania dwudziestodwuletniego mieszkańca Tomaszowa. Mężczyzna był trzeźwy. czwartego marca prokurator rejonowy przesłucha podejrzewanego. trzeciego marca o godzinie szesnastej trzydzieści pokrzywdzony zauważył, jak dwie młode osoby niosą butlę z gazem. Schodząc do swojej komórki, zauważył uszkodzone w niej zamki i stwierdził, że butla, którą nieśli młodzi ludzie, była jego własnością. Zaczął gonić złodziei. Mężczyzna zdążył uciec, natomiast dziewiętnastoletnia kobieta została zatrzymana. Zatrzymana w chwili zdarzenia byli trze-, była trzeźwa. Usłyszała zarzuty kradzieży z włamaniem. Zatrzymanie jej wspólnika to tylko kwestia czasu. Młoda kobieta nie była wcześniej notowana. Wartość skraco-, skradzionej butli została oszacowana na kwotę stu pięćdziesięciu złotych. Za kradzież z włamaniem grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności.